Dzień dobry Państwu. Jak widzicie, mam <laughs> tutaj ze sobą Dusia. Duś dzisiaj cały dzień koniecznie chciał przyjść i ze mną nagrywać. Powiem Państwu, że mnie bardzo rozczulił, bo przyszedł do mnie do łóżka, położył mi się na głowie, wylizał mi całą głowę i uszy. Tak. Bardzo się cieszę. Prosiliście, żeby go <laughs> pokazywać. Naprawdę. On już jest tak duży, a cały czas chce siedzieć na kolanie. Cały czas tutaj sobie o takie rzeczy. Przywitaj się z Państwem, pokaż, zobacz, co Państwo do Ciebie powiedzą. Tak. Powiem Państwu, że jestem szczęśliwy naprawdę, że on jest. Natomiast tyle pokazuje miłości, że rzeczywiście ja hodując tak długo psy, ten pies, który pewnie już jest moim ostatnim psem, powiem Wam, że olbrzymia miłość, olbrzymie uczucie, naprawdę wspaniałe zwierzę. Chciałem to Państwu wszystkim pokazać. Duś naprawdę jest świetny. Dziękuję. Miłego dnia.